Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości.
Ja się boję, wiesz co, że ja ci zrobię tak o.
Uwaga. O Jezu, piękne!
Udało się.
Mamy fajną pamiątkę, nie? Dzień dobry moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ważny dzień, bo dzisiaj mija równy miesiąc, odkąd Nikodem jest z nami. Także miesiąc minął od porodu. Miesiąc, który nie był łatwy. Powiedziałabym, że to był najtrudniejszy miesiąc w całym moim roku, ale już minął. Także dzisiaj świętujemy i pomyślałam, że możemy zrobić jakieś takie pamiątkowe zdjęcie Nikodemowi, bo chciałabym, żeby każdego miesiąca przez najbliższy rok miał zdjęcie twarzy, żebyśmy mogli zobaczyć, jak bardzo się zmienił. Możliwe, że na przykład zrobimy jakiś filmik, jeszcze nie wiem, ale wiem, że chciałabym pojechać kupić jakąś babeczkę, kupić taką świeczkę z numerkiem jeden i odliczać miesiąc po miesiącu i uwiecznić jego taką transformację. Wydaje mi się, że to będzie fajna pamiątka. Zaraz o tym powiem Pawłowi, bo nawet nie wiem, czy pamięta, że jego dziecko ma już miesiąc. Zobaczymy, ale najpierw musimy iść obciąć włosy, bo już po prostu nie mogę patrzeć na te końcówki, które są bardzo, ale to bardzo wypłowiałe, przez to, że tutaj miałam wcześniej blond i ten kolor już się wypłukał, także od nasady mam swoje, ale na końcach ten kolor jest za jasny i pomyślałam, że trzeba je obciąć. Kupiłam specjalne nożyczki, także Paweł będzie dzisiaj moim fryzjerem. Kochanie, czy ty wiesz, że nasze dziecko ma dzisiaj miesiąc?
Miesięcznica. Ale co, prezenty mu kupujemy co miesiąc?
Możemy pomyśleć.
Nie, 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 nie.
<laughs>
To wystarczy raz na rok, na urodziny.
Pomyślałam, żeby uczcić ten dzień, że już jest z nami miesiąc. Mi to bardzo szybko minęło, a tobie?
Yy, chyba nie aż tak szybko. <laughs>
<laughs> Ale dlaczego?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dłużyło ci się?
Może to też to przez tą chłodną pogodę? Nie wiem, jakby jakoś latem szybciej mi czas płynął.
Dużo obowiązków to ci się dłużyło. W każdym razie pomyślałam, że możemy właśnie zrobić coś takiego, taki kolaż zdjęć, na przykład jak wyglądał w pierwszym miesiącu, drugim, trzecim i tak do roku.
Wy dziewczyny takie śmieszne rzeczy wymyślacie.
Dobra, ja już umyłam włosy i zaraz możemy zaczynać obcinanie włosów. Do tego będą mi potrzebne właśnie nożyczki fryzjerskie. Kupiłam je specjalnie pod to, żeby móc obcinać włosy w domu, bo nie widzi mi się wydawać dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych za usługę fryzjerską obcinania włosów raz na kilka miesięcy. No dla mnie to jest trochę przesada, <laughs> więc wolę to zrobić w domu, szczególnie że też takie wyjście do fryzjera, nie ukrywajmy się, ale zajmuje trochę czasu, a ja teraz mam go naprawdę mało. Także kupiłam nożyczki fryzjerskie, zrobiłam duży research na takich stronkach fryzjerskich i wydaje mi się, że takie będą ok. One kosztowały chyba z około dwieście złotych. Ja wiem, że to nie jest jakoś bardzo dużo, bo nożyczki fryzjerskie potrafią kosztować kilka tysięcy, ale wydaje mi się, że będą dobre. Przeczytałam też na stronce, że ważne jest, żeby nożyczki fryzjerskie nie upadły, także trzymam je w takim specjalnym pudełeczku i bardzo na nie uważam. Wyciągam je tylko i wyłącznie do cięcia włosów.
Patrz, przed chwilą dotykałam nożyczki i się pocięłam niechcący. One są tak ostre.
No widzisz, że ty nie masz, ty nie masz uprawnień, po prostu musisz zostawić to fachowcowi. Bo ty chcesz się pozbyć rozdwojonych końcówek i siana, tak? To trzeba, to trzeba to uciąć, no, za uchem.
To musimy ciąć dotąd. Nie, chciałabym właśnie, żebyś mi obciął tak mniej więcej.
A nie chciałabyś sprawdzić, jak na przykład byś wyglądała tak tutaj z linią żuchwy?
Źle bym wyglądała. Ja mam za szeroką twarz.
Podkreślałaby ci właśnie kwadraturę twojej twarzy.
Nie, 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 to wydaje mi się, że nie. <laughs> Kwadraturę twojej twarzy.
Pod, podpuszczam cię.
E, nie, obetnij mi tyle.
Na długość mojego małego palca? Licząc odtąd?
Tak, na długość twojego małego palca.
No. Ja się boję, wiesz co, że ja ci zrobię tak o, pod kątem.
Nie, zrób prosto, prosto.
Czekaj, mam pomysł. Żeby było prosto. Żeby było prosto, wezmę jedną rzecz.
Czy ty wziąłeś poziomicę?
To się może przydać.
Widzieliście kiedyś fryzjera z poziomicą?
Tanio, szybko, dobrze. To jest moje motto. No dobra, zaznaczyłem sobie, powiedzmy.
O.
O Jezu. Jak ja to schrzanię, to ona mnie zabije. O Jezu, dziecko wraca. Babcia dzwoni. Tak?
Otworzysz, Pawełku?
No dobra. Zawsze mogę ich nie wpuścić.
Chodzi o to po prostu, że rodzice Pawła przyjechali i wyszli z dzieckiem na spacer. Już nam się czas skończył.
Na szczęście nasz dom jest na samym końcu ulicy, to mam jeszcze chwilę. Chyba jest całkiem nieźle, co? Jak na, jak na amatora. Gdybyście potrzebowali pomocy, to pamiętajcie. Ja z poziomicą, Wawer, Warszawa, tanio, szybko, dobrze.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Faktura przyjdzie mailem.
Czas wolny dobiegł końca. Dziecko zaraz będzie.
Słyszysz? Jak cicho?
No.
Niesamowite.
Nikt nie płacze.
Wrócili.
Jeju. No, tak, mama da cycusia, tak. I na ten milion problemów jest tylko jedno rozwiązanie, czyli mama. To jest takie w sumie magiczne, że jesteś takim remedium na jego te wszystkie troski. Z jednej strony ten czas noworodkowy jest bardzo trudny, ale z drugiej strony, będąc kobietą, czujesz się taka wyjątkowa, bo mimo wszystko to dziecko chce tylko i wyłącznie twojego kontaktu, twojej bliskości i czuje, że jest jednością z tobą, czuje się w pełni kompletny tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest z tobą i to jest naprawdę niesamowite. Więc z jednej strony masz wrażenie takiego uwiązania, takiego trochę zniewolenia, że mimo wszystko musisz być ciągle z dzieckiem, ale z drugiej strony, jak wiesz, że ta istota pragnie tylko ciebie, to jakoś tak nie masz sumienia go, nie wiem, odstawić i czekać, aż przestanie płakać. Nie.
No bazy, no już, już nosimy, jo. Nie, mo- nie można siadać. No i on się bardzo wkurza, jak ogólnie ty odpoczywasz, albo jest ci wygodnie. Jak się męczysz, to niezadowolony.
Umyłam włosy i wyglądają tak. Widać, że są ładnie na równo obcięte. Tutaj z przodu mam trochę takie słabsze końce, przez to, że kiedyś wymarzyła mi się jakaś grzywka i poprosiłam o obcięcie tutaj przy czole. I powiem Wam, że nie mogę zapuścić tych włosów z przodu, więc widać, że tutaj jest troszkę inna długość, ale fajnie się czuję. Wydaje mi się, że nawet można byłoby obciąć trochę więcej. Zrobimy to następnym razem. Okay? Teraz czas na pamiątkowe zdjęcie. Słuchajcie, to jest takie jego pudełeczko. I tutaj są różne pamiątki. Na przykład test ciążowy, jakieś tam jego zdjęcia pierwsze, tutaj jest jego buźka. A! I pomyślałam, że możemy właśnie na tym fotelu zrobić jemu zdjęcie, uwaga, Instaxem. Mamy tutaj dwa Instaxy. I po prostu robicie tak raz w miesiącu przez rok i będziemy mieć taką pełną transformację od pierwszego miesiąca życia do roczku. Dobra, to dajemy misia. Jak na razie są prawie tego samego wzrostu, ale jak będzie miał dwanaście miesięcy, to już będzie tutaj siedział i misiek będzie przy nim taki mały. Może nie taki, ale no dużo mniejszy. Jeju, jaka dzidzia! Cześć! Pokaż.
Jeszcze chwilę potrzebujemy.
<laughs>
Okej, zdjęcie wyszło całkiem nieźle. Kolejne robimy za miesiąc. No, trzeba jeszcze w tym czasie tylko wymyślić jakieś imię dla misia.
Pokaż zdjęcie. Ładne. Przypomniało mi się, że jeszcze zamówiłam kiedyś coś takiego na Temu i możemy mu odbić nóżki i rączki. I to bardzo szybko.
Ty, stra- Ty jesteś strasznie pomysłową mamą.
<laughs> Ja to zamówiłam chyba z pół roku temu. Także co, robimy?
Robimy.
To ja przejmuję wafelka. Boże, <laughs> wafelka.
Czemu ty mówisz na wafelka Nikodem, a na Nikodema wafelek? Ty chcesz mieć piątkę dzieci, to tobie się wszystko pomyli.
I to się jeszcze nagrało. To ja przejmuję Nikodema, a ty próbujesz rozpracować to, jak to się robi, dobra?
Dobra. Ok, będziemy robili odcisk jego stopy w tuszu. Pod specjalnego pada podkładamy karteczkę i póki dzidzia śpi, przyłożymy stopę. Tylko tu potrzebuję chyba pomocy.
Tak, ja ci pomogę.
Mocno przyłóż.
Dobra?
Sprawdzamy.
Nie mam pojęcia, czy to wyjdzie. Uwaga.
Jakoś tam wyszło.
<laughs> Jakoś tam wyszło, ale mamy jeszcze dwie sztuki. To próbujemy?
Możemy zrobić dubelka.
No, bo wyszły cztery palce.
Mhm.
Uwaga.
I do góry. Dobra, udało się.
Prawie jest!
Musi wystarczyć, żeby też go nie męczyć.
Mamy taką.
Myślę, że jest ładna.
Przyjechaliśmy do galerii, bo widziałam na TikToku fajną rzecz dla dziecka. Są to kartki, do których można nagrać swój głos. Czyli będziemy mogli mu nagrać życzenia, które on odsłucha, będzie starszy. Genialne.
Dawno nie byłaś chyba na mieście, co? W jakimś centrum handlowym.
Poszłam zapytać się pani, gdzie są te kartki. I ona powiedziała, że czegoś takiego tutaj nie ma. I okazuje się, że ja pomyliłam sklepy, mieliśmy jechać do Action, a przyjechaliśmy do Dealza.
Początek listopada, a tutaj już mamy dekoracje świąteczne. Czy czuję ten klimat? Chyba jeszcze nie. Zobacz, Ulcia, można by mu było kupić sweterek na święta, tylko nie wiadomo, czy on nie będzie na niego za mały, bo...
No, dokładnie, bo on tak szybko rośnie, że to ja nie wiem, ja nie wiem, jaki on będzie miał rozmiar.
W Stanach to w ogóle we wrześniu, po wakacjach już się zaczynają choinki, święta i cały ten szał na wydawanie pieniędzy. Myślę, że u nas niedługo, koniec sierpnia, wrzesień też już będą stały choinki, będą chodzili Mikołajowie, jeszcze będzie po trzydzieści stopni, a będzie święta, święta i Mariah Carey grająca te swoje wszystkie hity, na których zarabia co roku fortunę. Staram się wprowadzić taką zasadę, że jak coś kupujemy do domu, dobra, okej, ale jedną rzecz trzeba wtedy wyrzucić, tak, żeby zastąpić to miejsce, no bo ono niestety nie jest nieograniczone, no i do tej pory jakby się nie udaje, robiłem rozporządek, wyrzuciłem ci taki stary płaszcz, taki podarty już był <laughs> naprawdę, że było mi po prostu Uli żal, że ona w tym chodzi, ona się przyzwyczaja niepotrzebnie do rzeczy. No i wyrzuciłem jej na śmietnik i potem patrzę, znowu on w szafie wisi, wyjęła go z tego śmietnika, wyobraźcie sobie, a to nie był płaszcz e, Lanvin, który nam nie wiem ile kosztował, czy to nie był płaszcz, w którym ona weszła na Mount Everest, że miał jakiś sentymentalny tam powiedzmy dla niej jakąś wartość, tylko to był taki zwykły, najtańszy płaszcz z takim sztucznym futrem tutaj, takim z plastiku okropnym. Ja nie mówię, że futro ogólnie powinno być naturalne, ale ono było brzydkie.
Bo to nie chodzi o to, żebyś ty wyrzucił, tylko żebym ja wyrzuciła.
Nie, ja cię, ale ja, ja, ja ją prosiłem o to, słuchajcie, pół roku, rok i mówię nie, enough, nie, koniec i wyrzucam.
To de- ta decyzja musi być moja.
Jesteśmy w Empiku. Ula, kiedy ostatnio czytałaś jakąś książkę?
Ostatnio, jak byłam w ciąży, przeczytałam chyba z cztery.
Faktycznie.
To gdzie mam? Słuchajcie, w ogóle chyba musimy częściej chodzić do sklepów, bo Nikodem śpi. Chwilę go potrzymałam na rękach i on momentalnie zasnął, także takie husianie go uspokaja. A w domu centra handlowe go uspokajają, a w domu to już dawno by się obudził, także chyba mamy jakiś fajny patent na to, żeby, żeby mieć chwilę dla siebie.
Albo centra, albo centra handlowe.
Tylko cały czas będziemy musieli chodzić po prostu po sklepie.
Klasyczna polska rodzina, jak weekend to do centrum handlowego. A tak w ogóle to ja teraz myślę już tylko o tym, co zjeść na obiad. O! Od mamy tiktokerki. Dzisiaj milion lajków dla naszej gwiazdy.
Niestety nie udało się, nie ma tutaj takich kartek, szukamy dalej.
Udało mi się przemyśleć do sklepu banana. Pamiętasz, Ula, jak wziąłem kiedyś banana ze sobą do Gucci w Mediolanie? Jak miałem w tylnej kiesze- w kieszeni w spodniach i zapomniałem o tym, że go mam.
Nie.
I ta ekspedientka do mnie, to pan usiądzie. Tam był taki mega wypasiony fotel Gucci na drugim piętrze. I ja na nim <laughs> usiadłem i ten cały banan mi się zmiażdżył. I ten fotel był taki brudny i było tak wstyd. I stwierdziliśmy, że musimy <laughs> szybko wychodzić.
Nie. Zapomniałam o tym, w ogóle nie pamiętam.
Banany. Wziąłem trochę zdrowych rzeczy znowu, tak jak w Dealzie. Ale w bardzo dobrej cenie są te Arizony i w takich smakach, gdzie indziej ich tu nie ma.
Dobra, ogólnie jesteśmy teraz w kategorii kartek i tu powinna być ta kartka grająca. Pytanie tylko gdzie? Ona kosztuje gdzieś około dziesięć złotych.
No to szukamy.
Jest, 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 jest tutaj.
Z tym pieskiem bierz.
Pieskiem! Kupujemy.
Wybrałem takie.
I weźmy jeszcze jedno na wszelki wypadek. Nie? Możecie, no.
Dobra. To ja przejmuję kamerę, a wy róbcie.
Tylko muszę zostawić, muszę zostawić dziecko z tobą. Zrobimy bez dziecka, dobra?
Ja przejmę, a ty sobie spokojnie rób.
Dobra. Przyjechaliśmy do restauracji. Dzidzia śpi. To jest nasze drugie wyjście. Zobaczymy, jak się zachowa. Ale wygląda, jakby miał przespać w sumie całą wizytę. Zobaczymy.
Ja już wiem, co chcę. Ja chcę steka.
Jednak się nie udało. Ta potrzeba picia była silniejsza od niego, także było karmienie. Teraz jemy. Ja zamówiłam pad thaia, Paweł steka.
Tak jest. Antrykocik i pire.
No, jemy. Jesteśmy już w domu. Odpakowaliśmy kartki. I co, nagrywamy?
Wiemy, co chcemy mu życzyć, bo jak ja ją otworzę, to muszę przycisnąć taki guzik i mamy dwadzieścia sekund na to, żeby mu czegoś życzyć.
No właśnie.
Kiedy on to odsłucha?
Nie wiem, jak będzie miał osiemnaście lat. Nie, no nie, no pewnie już szybciej.
Boże, my na pewno zgubimy tą kartkę tego czasu. Czy się będziemy dwa razy przeprowadzać?
Nie, damy go do takiego specjalnego pojemniczka, pudełka.
Takie kapsuły czasu.
No, wyobraź sobie, on nas usłyszy dopiero za kilka lat. Dobra.
Dobra, ja już wiem, czego mu życzę. No dobra. Nikodem, życzę ci, żebyś... Nie wiem kiedy. Nie, po, po pierwszym piknięciu, czy <laughs> po tych, ty, czy po tych, ty, po tym drugim, gdzie, gdzie trzy razy pika?
<laughs> To jest za trudne widać. Okej, dobra.
To się rozładuje za osiemnaście lat. Przecież tam jest jakaś mała bateryjka, to jest wiesz, jaka bateryjka, taka jak od zegarka.
No to wymienimy baterię.
No dobra. <laughs> O ile za osiemnaście lat będzie ta, dalej taka technologia.
Cześć, piesku!
Pies też się chce dograć.
Może ja powiem pierwsze zdania, za mnie dokończysz, dobra?
Czekaj, mam taką pustkę w głowie.
Ja też mam taką pustkę, no bo wiesz, to jest tylko kilka zdań i, i tyle, nie? dwadzieścia sekund mamy.
No jeszcze czujesz, czujesz ten ciężar historyczny taki, że to wiesz, że za dwadzieścia lat to się usłyszy.
Mam pomysł, mam pomysł. Może ja powiem tak. Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości. To będzie takie, wiesz, tajemnicze.
Mhm. Najlepsze jest to, że tyle do powiedzenia, a tylko dwadzieścia sekund.
I
To szybko trzeba mówić. Szybko, szybko. Dobra, to trzy, dwa, jeden.
Dobra. Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości.
Jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Koń... Ja muszę ze dwa, ja muszę ze dwa duble.
To jest za trudne. Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości. Jesteś z nami trzydzieści dni, a już jesteś naszym całym światem.
Nie mogę. Pies puścił takiego bąka, nie mogę.
Ale ja przed chwilą sobie to mówiłam w głowie i to brzmiało tak poważnie, a jak to przeczytałam, to to było takie, takie sztywne.
Zabieraj ten język.
Wafel nie chce, żebyśmy nagrywali.
Sprawdźmy.
Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości. Jesteś z nami trzydzieści dni, a już jesteś naszym całym światem. Jezu, jakie sztuczne.
Pies puścił takiego bąka, nie mogę. No dobra, to jeszcze raz.
Zostawiamy!
Chyba już się wyczerpało.
Co?
O.
Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości.
Yy, nie pamiętam, co mam powiedzieć.
Ej, to jest trudniejsze niż myślałam.
O, dobra, to jeszcze raz.
A może patrzmy się na siebie, będziemy łapać bardziej wątek.
Dobra, dobra.
Cześć Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości.
Jest końcówka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ważysz niecałe pięć kilogramów, jesteś małym smerfem, ale chcemy ci powiedzieć, że bardzo cię kochamy, jesteś całym naszym życiem i mamy nadzieję, że będziesz szedł przez swoje życie z wielką odwagą.
Bardzo.
Nie lękaj się niczego, nic nie jest takie trudne, jak się z początku wydaje i pamiętaj, bez odwagi pozostałe cnoty się nie liczą.
O Jezu, piękne!
Udało się.
Ty jesteś taki mądry.
Boże, wafelek. W końcu mnie olśniło. Dobra, sprawdzamy.
Słuchamy, ale sprawdzamy, <laughs> uwaga!
Weź, bo nas będą szotowali, że ty mi wciskasz język do buzi. <laughs> Nie chcę mieć takich zdjęć w internecie.
Nikodem, tutaj mama i tata z przeszłości.
Jest końcówka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ważysz niecałe pięć kilogramów, jesteś małym smerfem, ale chcemy ci powiedzieć, że bardzo cię kochamy, jesteś całym naszym życiem i mamy nadzieję, że będziesz szedł przez swoje życie z wielką odwagą. Nie lękaj się niczego, nic nie jest takie trudne, jak się z początku wydaje i pamiętaj, bez odwagi pozostałe cnoty się nie liczą. Chyba się udało.
Mamy fajną pamiątkę, nie?
Wkładamy to w kopertę, podpisujemy i mamy nadzieję, że przez osiemnaście lat ta bateryjka tam nie wysiądzie. Chińska mała bateryjka.
No to co? My już idziemy chyba się myć, bo już jest późno. Dziękuję, że byliście z nami.
No, słuchajcie.
Do zobaczenia na następnym vlogu i pa pa!
A ja idę z psem.
<laughs>